Cześć, witam wszystkich braciach. Jesteśmy na Kujawach, jest 15 lutego. Ten tydzień był miniony dosyć wietrzny u nas. Temperatura tak w granicach minus 2, minus 3 do jakichś 3-4 stopni. Trochę deszczu i pochmurno. Prognozy pogody na najbliższe dni zapowiadają poprawę i może się nawet przydarzyć oblot. Właśnie chcę Wam pokazać, co tu u mnie prognozują. O, właśnie tutaj mam przygotowaną taką prognozę, z której z reguły korzystam. Z radarem pogodowym ona jest. No i tutaj nie wiem, czy to widzicie. Jutro i pojutrze ma być około 12 stopni. No i jest szansa, że może pszczoły moje się wreszcie oblecą. Więc co? Ja dzisiaj robię różne prace gospodarcze tutaj u siebie na pasieczysku. Też czyszczę powałki i takie tam różne rzeczy. I co? Dzisiaj wymienię pszczołom dennicę. Zasunę już szuflady, żeby miały cieplej. No i chyba jak jutro będzie oblot albo pojutrze, to zacznę je podkarmiać i poddam im wodę. Zapraszam do oglądania. No a tutaj czyściłem tą powałkę. Ona była bardzo taka zabrudzona, jeżeli chodzi o propolis i tu była mocno też taka przypleśniała z wierzchu. Rozrobiłem taki roztwór sody kaustycznej. Namoczyłem to. No i tak to mniej więcej już teraz wygląda. Teraz to tylko opłuczę. I temat wyczyszczenia powałki będę miał z głowy. Szczerze powiem, że myślałem, że to się bardziej da doczyścić. No zobaczcie. Efekt jest taki. Mniej więcej. Źle nie jest, ale też szału nie ma. To, co jeszcze zrobię, to te takie resztki wosku. Mam taką dmuchawę na ciepłe powietrze do wypalania różnych chwastów w kostce. No i wezmę to, spróbuję to tym ciepłym powietrzem oczyścić. A to właśnie taki mam pomysł, żeby to rozpuścić i pozbyć się tych mostków, bo jak będę skrobał ten poliuretan, no to porysuję tą powałkę. A nie chcę jej porysować. No widać, że schodzi. Okej.
No, to jest taki wosk, można powiedzieć, z propolisu. Pewnie jakbym to zostawił, to też by się nic nie stało. Kwitną krokusy, ale pszczoły nic z tym nie zrobią. Jest za zimno, żeby latały. Tak, o ile mam dobrze w pamięci, to w zeszłym roku krokusy kwitły z miesiąc później. No i co? Bardzo niedobrze, bo pszczół jest tyle, że siedzą na dwóch korpusach. Ja tu za wiele w ten sposób nie zrobię. Oprócz tego, co ja mam zrobić teraz? Ok, muszę kombinować. Muszę inaczej to zrobić. Czyli co, żeby im wyczyścić dennicę, no muszę im to zostawić teraz, przynajmniej tak myślę. A, cholera. Wezmę tak, że przełożę wobec tego tą rodzinę tu. Okej. Tą dennicę zabiorę. I ja wyszedłem bez ubrania pszczelarskiego. To odważnie. Okej. No to wracają do takiego układu, że jednak zostawiam im to, no bo są na dolnym korpusie. Byłem w 100% przekonany, że dzisiaj było zimno w nocy. No to nie będzie tak, że będą na dwóch korpusach, bo pszczół jest raczej dużo, ale no tego się nie spodziewałem. No a osyp tutaj jest taki. I jeszcze pokarmają, bo jest ciężkie. A osyp jest taki. No malutko, dużo nie ma. Jak widać. Widać, że tutaj gdzieś siedzi rodzina. One zimowano na 8 ramkach. Więc co, sprzątam dennicę i stawiam ul na nowo.
I stawiam na swoje miejsce już nową dennicą. O! To któreś się zdenerwowały. Jakie pobudziłem. No zobaczmy. Ruszyły się. Bronią się. Wyszły i się denerwują. Ok, na chwilę przystanę, żeby ich nie niepokoić. Teraz moja najbardziej złośliwa rodzina, więc muszę szybko to zrobić. No, osyp jest taki nieduży. Wszyscy koledzy mówią właśnie, że tej zimy, albo raczej nie zimy, tylko takiej kalendarzowej zimy, osypy są bardzo małe. No to podsumowując, osyp w moich rodzinach tej zimy był właśnie taki, w sumie w tej rodzinie największy. A tak tutaj to bardzo symboliczne. Te dwie rodziny, ta tutaj i ta, zimowały na dwóch korpusach. Dałem im we wrześniu po ostatnim miodobraniu taki korpus do osuszenia, ramki do osuszenia pod, no i potem było tyle pszczoły, że już tam zostały. Więc tutaj widać, że jest trochę większy osyp, a tutaj rodziny zimowały na normalnie tutaj pierwsza z prawej na 10 ramkach, ta tutaj na 8 ramkach chyba, więc no osyp jest malutki. No co? Czekamy na wiosnę. Pozdrawiam serdecznie z Kujaw. Cześć.